W nocy z poniedziałku na wtorek, 22-23 grudnia, w Nowym Stawie na Żuławach doszło do ogromnego pożaru, który wybuchł po godzinie pierwszej przy ulicy Wita Stwosza, w pobliżu historycznego rynku. Ogień bardzo szybko rozprzestrzenił się w zwartej zabudowie mieszkalnej, obejmując łącznie 4 domy. Jeden z budynków spłonął doszczętnie, drugi został niemal całkowicie zniszczony, natomiast w dwóch kolejnych pożar strawił poddasza. Z zagrożonych domów ewakuowało się 10 osób. Na szczęście nikt nie odniósł obrażeń, jednak mieszkańcy stracili dorobek życia, a straty materialne są bardzo poważne. Na miejscu przez wiele godzin pracowały służby ratunkowe, w akcji gaśniczej brało udział aż 15 zastępów straży pożarnej. Działania trwały do około godziny 9 rano. Jak poinformował MEU ASP Mariusz Wyciszkiewicz z Komendy Powiatowej PSP Malborku, pożar najpierw objął jeden dom, a następnie przeniósł się na sąsiednie budynki. Na miejsce zdarzenia przyjechał burmistrz Nowego Stawu Jerzy Szałach, który zadeklarował pomoc dla poszkodowanych. Samorząd organizuje dla pogorzelców mieszkania zastępcze oraz wsparcie materialne. Przyczyny wybuchu pożaru będą ustalane w toku dalszych czynności.